Daniel Obajtek przed komisją śledczą do spraw afery wizowej. Komisja śledcza do spraw afery wizowej wezwała na wtorek na godzinę 10 byłego prezesa Orlenu Daniela Obajtka, świeżo upieczonego europosła PiS. To czwarta próba jego przesłuchania, ale Obajtek zapowiedział, że tym razem stawi się przed gremium. Daniel Obajtek przed komisją śledczą, transmisja 9:07. Daniel Obajtek został wezwany na wtorek o godzina 10. Komisja do spraw afery wizowej bada nadużycia, zaniedbania i zaniechania w zakresie legalizacji pobytu cudzoziemców w Polsce w okresie od 12 listopada 2019 roku do 20 listopada 2023 roku. Gremium chce pytać byłego szefa Orlenu m.in. o zatrudnianie obcokrajowców przy inwestycji spółki Olefiny Trzeciej. Przewodniczący komisji Marek Sowa-Sko przekazał, że Daniel Obajtek odebrał wezwanie. We wtorek rano Obajtek zadeklarował w Polsat News, że stawi się przed komisją śledczą, wcześniej mówił o tym również w rozmowie z Faktem. Mam taki obowiązek, przyznał, dodając, że po przesłuchaniu spotka się z mediami. Mam pewne rzeczy do przekazania Polakom, mówił. Były prezes Orlenu trzykrotnie nie stawił się na przesłuchanie, co tłumaczył prowadzeniem kampanii wyborczej do Parlamentu Europejskiego. Po wyborach zapowiadał, że jeśli gremium nadal będzie chciało go wezwać, to przybędzie do Sejmu. Kto jeszcze zostanie przesłuchany? We wtorek komisja planuje przesłuchanie jeszcze Pawła Majewskiego i Macieja Lisowskiego. Majewski był zastępcą dyrektora Biura Prawnego i Zarządzania Zgodnością MSZ. Nadzorował wizytację placówki w Mumbaju po tym, jak konsulowie odmówili wydania wiz dla 83 osób podających się za filmowców. Z kolei Lisowski jest prezesem Agencji Zatrudnienia i szefem Fundacji Lex Nostra oraz asystentem społecznym byłego wiceministra rolnictwa Lecha Kołakowskiego.